Witam serdecznie na kanale D M Motors Vlogs. I moi drodzy, w dzisiejszym odcinku no, nie będzie samochodu tym razem, nie będzie walki z instalacją L P G, ale w dzisiejszym odcinku jedna z takich fajnych rzeczy, którą ostatnio ogarnąłem tutaj bez najmniejszego, znaczy bez najmniejszego problemu. Rok czasu się do tego zabierałem, może trochę mniej. Jest to rezystor dmuchawy do Cadillaca Broughama z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. One się tam może różnią rocznikowo, nie wiem, jakąś tą powiedzmy pewnie tym w środku tą galaretką i tak dalej, tam tą całą izolacją, która jest na płytce. I teraz każdy, kto będzie chciał się mniej więcej dowiedzieć, jak to z-, jak taki rezystor, op-, opornik, rezystor, tak, to jest rezystor dmuchawy, on tam te wszystkimi trybami zarządza, jak to zrobić, no to niestety tej tajemnicy nie, wam, moi drodzy, nie zdradzę. Powiem tylko, że takie, takie rezystory, oporniki bezproblemowo naprawiam, regeneruję, mm, robię to na oryginalnych japońskich, e, tranzystorach, które, e, sprowadzam, e, z pewnego miejsca. No, ale jak to się mówi, jak się, yy, robi, no to się swoich sekretów nie zdradza. Możecie, słuchajcie, taki, yy, opornik, rezystor u mnie sobie zregenerować. Wysyłacie go do mnie, yy, do paczkomatu InPostem i ja wam to regeneruję i to będzie działać. Daję wam na to trzymiesięczną gwarancję. Jeżeli by coś się stało, no to wtedy wam to robię na gwarancji. Na pewno stratni nie będziecie. Sporo osób się zastanawiało pewnie, jak to naprawić, jak zrobić i czy się to da naprawić. Da się to naprawić w Stanach. Koszt, mm, takiego regenerowanego lub używanego rezystora to jest około dwustu do trzystu dolarów. Teraz te ceny poszły w górę, więc, ym, no niestety tanio nie jest. I tutaj możecie sobie zobaczyć, tu siedzi tranzystor tam w środku. Ten tranzystor niestety wysiada i trzeba go wymienić, a no mówię, nie sztuką, no można go wymienić, można kombinować z tranzystorem, ale on musi mieć odpowiednie parametry i ten tranzystor musi być taki jak ten oryginalny. Ten jest wyprodukowany jeszcze w Meksyku, tu jest bicie Made in Mexico. No mówię, jeżeli chcecie, taka usługa jest y, y, ustalana już tutaj y, telefonicznie, ja nie będę mówił tu jaka cena, ale jest to cena atrakcyjna w porównaniu do tego, co możecie kupić na eBayu u różnych tam, powiedzmy, sprzedawców. No i tam nie macie gwarancji, bo wam ktoś przyśle ze Stanów, no i, i co, jak się popsuje, no to ryzyk fizyk, tak? Albo będzie działać lub nie. Chyba że jesteście e, specjalistami w elektronice, znacie się na tym, to możecie sobie też popróbować sami zregenerować, ale ostrzegam, e, jeden błąd I tutaj Wam coś pokażę. Widzicie, tu jest takie siedmiopinowe złącze. Jeżeli to złącze uszkodzicie, yy, można to potem lutować, można to kombinować. Yy, tu jest jeszcze taki śmieszny yy, porcelanowy, to jest taki jeszcze, to jest stara technologia. Ja go też wymieniam, jeżeli jest uszkodzony, wymieniam go już na nowszy typ. Mam takie, yy, takie części. Yy, nie będę też tutaj się wypowiadał, co, co i jak, bo mówię, to, to jest tak, że długo mi zajęło dojście do tego, jak te, ten rezystor opornik, rezystor, opornik, jak zwał, tak zwał. Jeszcze Wam pokażę tutaj bicie. Tu jest Delco Electronics G M osiemdziesiąty siódmy rocznik. A więc jeżeli chcecie, moi drodzy, to zapraszam do kontaktu na Facebooku D M Motors Vlogs. Link będzie w opisie. Każdy tego typu rezystor, czy to z nowszych Cadillaców, bo tam technologia się zbytnio nie zmieniła. Wiadomo, G M to tam, ja miałem kiedyś Trailblazera, to mój kuzyn, znaczy ja miałem, kuzyn miał Trailblazera i tam też taka technologia z lat osiemdziesiątych siedziała, to był dwa tysiące drugi rok, cztery trzy V sześć. Też dało radę dużo rzeczy samemu zrobić i mówię, jeżeli chcecie, zapraszam. Macie link w opisie, kontakt jest i tyle. A ja Was dzisiaj pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia, trzymajcie się, hej!